piątego października wyszedł Halloweenowy update do BloxBurg, czyli coś, co, no, powiedzmy, odmieni trochę ten miesiąc, ze względu, że będziemy mieli po prostu co robić, co nagrywać. Yy, z tego co widziałem, dodali coś do eksploracji, chyba jakiś haunted house czy coś w tym stylu. Dlatego wezmę sobie mój stary domek z zeszłego roku, halloweenowy, i zaczniemy przygodę w BloxBurg właśnie na nim. O kurde, ale lagi. Mój piękny dom z zeszłego roku, pracowałem nad nim. No, jakiś czas było pracowane. Yy, co my tu mamy? Pierwszy raz... Okej, to się zaczyna już od nowa. Yy, change kanał. Piątka. Co to? A, jakiś nasz nowy dom, czy coś w tym stylu. Sąsiedzi. Makłowicz nawet jest. Niesamowite. Ale zostawię sobie to. Fajna muzyka ogólnie. Podoba mi się całkiem ta scena. Nie wiedziałem, że to chyba nawet jest... Nie no, na pewno to dodali wczoraj. To jest niesamowita sprawa. Oprowadzę was po moim starym domu. Znaczy starym, halloweenowym z zeszłego roku. Tutaj mam swój, można by powiedzieć, miejsce, w którym pracuję. Mogę sobie wziąć ubrania, uprać je. Niech się tu pierze. Włóżmy ubrania nasze teraz do suszarki, niech się wysuszą. Ty, jakiś typ nas w krzakach podgląda, niedobrze. Dobra, teraz trzeba będzie to tylko uprasować. O, prasujemy. No i będziemy musieli to zanieść teraz do szafki, a ja szafkę z tego co pamiętam miałem chyba na górze. Zobaczę za sam zresztą, bo pewien jako tako nie jestem. Ale tu miałem dwa pokoje, o, jest, story.
Dobra. No i fajnie mamy piękne, czyściutkie ubrania na pięć minut. Potem będą już brudne, więc niestety. Jak tam mój, moje coko... Uuu, dodali itemy takie pasywne, ale no to, to, to trochę słabo. Family? Jak to odblokować? Chcę to odblokować. Muszę to mieć. To jest event halloweenowy, itemy pamiątkowe, no to muszę je mieć. Koniecznie. Gdzie ja muszę... Się bym tutaj w sumie rozejrzał, czy przypadkiem gdzieś tutaj nie muszę iść pozwiedzać. Dodali znowu cmentarz. Coś laguje bardzo tutaj scenę. Nie wiem czemu, kompletnie. Nie powinno tak być, a jest. Co my tutaj mamy? No mamy cmentarz, mamy tą... Off leży. Pytanie, czy tu będą jakieś znajdźki, czy coś w tym stylu. Z tego co pamiętam, to tam kiedyś był ogród z dyniami, czy coś w tym stylu. No można było sobie kupić dynię, tak czy inaczej. W każdą stronę wychodzi na jedno. I w którą stronę ja powinienem iść pozwiedzać? To jest... Tu mogę sobie kupić te dynie. To jest... Małe dyni... Miniatury pumpkin. Aha, to jest miniaturowa pumpkin, ale kurde nie do jedzenia, tylko do... do domu. No dobra. Może być i tak. Idę prasować tutaj przez chwilę. Tylko po to, żeby ukraść ten motor i pojadę sobie pozwiedzać. Tu ładny domek mają. Wow. Naprawdę tutaj podoba mi się to. Bym w sumie nawet... Wow. Naprawdę, to chyba jest szkoła cała, a nie tylko... Nie no, naprawdę. Super. O, włamują się, patrzcie, cyganie. Imigranci przypłynęli i włamują się typowi do domu, ale numer. Powinno tam być. Zazwyczaj tam były właśnie takie jakieś pamiątki, czy coś w tym stylu, jakiś plac zabaw. O, jest tam coś faktycznie. To, to ciekawe, czy to to, bo w zeszłym roku na przykład było tak, że nawet mam to w domu, więc jak będę mówił, to wam pokażę później. Był labirynt w kukurydzy. Jak przeszedłeś ten... Przeszedłeś, przeszedłaś... A, szkoda gadać. Już nawet nie będę komentować tego, co powiedziałem. Idziemy zeksplorować, wiadomo. To, to wygląda w ogóle praktycznie tak samo jak w zeszłym roku, z tego co widzę. Byliśmy tutaj rok temu na odcinku właśnie też z BloxBurg. Z tym, że tu chyba był stragan z ciastkami, ale teraz go nie ma. Ale nic nie szkodzi.
Ej, jaki fajny pająk. Chyba sam sobie takiego sprawię nawet. O, czyli tak można sobie wykorzystać te y, pumpkiny. Ja bym kupił sobie tombstone, no tutaj takie cake zwykły, buy pumpkin spice latte. No to zjem sobie nagrobek, zresztą bardzo ładny. Podoba mi się tutaj wykonanie tego kurde ciasta. To jest chyba murzynek, ale zna... y, chyba nie, nie mogę mówić tego słowa. Dobra, to jest czarne ciasto. Afroamerykanin z yy, nagrobkiem po prostu stojącym tutaj. Interakcja. Uuu. Mogę y, zupę sobie. Espresso, pumpkin, coś tam. Poproszę panu, panie bardzo. Poproszę latte. E, e, co to ma być? Co, ciastko dostałem, miało być latte. Co to, co, co to za scam? Poproszę moje latte. O, ty złodzieju jeden. Aha, no to nieźle. Sam se w takim razie. No nie, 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 nie rób. Ach, co za skomplikowana sprawa. Masz to dla ciebie. Place. Nie mogę postawić, bo nie mam permisji. Dobra, dopiję już tą kawę, czemu nie? Ale ja chcę tutaj sobie wziąć latte. Y, pumpkin spice latte. Też kawa. O, fajnie, mam. O, jaki ładny kubek. Chyba sobie nawet go wezmę do siebie do domu. O, jest kapela nawet. Tom and the Beat Builders, czyli Tom z twórcą bitów. O, jakiś... O! Ty, ale... Z tego co wiem, to święto dziękczynienia już było, więc nie wiem, po co oni przychodzą tutaj. No ale akurat może później sobie y, faktycznie jakiś obiad ugotuję, jak będą jeszcze stali tam pod drzwiami, więc koniec przedstawienia z tego co widzę, więc też czas by się udać pozwiedzać coś dalej. No tutaj akurat byliśmy w zeszłym roku i nic ciekawego. O, jeszcze kawy mi trochę zostało. Dopij to. O, i został mi tylko kieliszek. O, wózek dla dzieci. Fajne. Ale ja nie mam dzieci, więc mi niepotrzebne. Co ty tu masz? Bomb. Kupię sobie pumpkina. Yy, nie, nie potrzebuję teraz tego. Tam jeszcze ciekawe, czy coś... Use unit. Aha, integra. With me. Yy, mogę w zasadzie tutaj... Mógłbym tak w zasadzie tutaj nawet zamieszkać, bo tutaj take integrates. Uuu.
No, całkiem fajny Thompson. Nie no, nie wiem, zaraz ich poblokuję naprawdę, bo to, to, to nie, nie może tak być, że oni będą dla mnie cały czas dzwonić, jak mnie w domu nie ma. No teraz ich podblokuję. O, gdzie tu jest permission? Yy, dwa kurczaki, blocket, blocket. Tym bardziej, że mówiłem, że nie będę teraz gotował, bo tutaj zwiedzam yy, miejsce halloweenowe. Jak tu się wchodzi do tego domu? Tu się wchodzi, dobra. Nie będę tutaj jak wieśniak chodził po trawie. Wejdę sobie tędy. Zamknięte. Open. Ty, ale klimat jest. Czemu tu jest taka mgła? Fajne. Czy ja też mógłbym sobie taką mgłę zakupić? To mnie ciekawi. Poproszę o open the door. Yy, s, s, yy, Sunsnack? Czy co? Nie przeczytam do końca. Zlagował mi się mózg jakoś. To chyba to. Candy. Cotton candy. Cześć wiedźmo. Hello, can I help? Haunted Mansion. Chciałbym wejść. Coś tam o duchu. Can I help? You need to talk the ghost and find... Jeśli jesteś odważny, możesz porozmawiać z ghostem. Ghostem. Z duchem i zbindować ją do tego świata. Yy, jakieś potiona mi chyba... Can brew you a potion. No to chce mi dać potiona chyba. Zgubiła książkę do receptur gdzieś w... No gdzieś tutaj. Nie wiem, jak to się na polski tłumaczy. Stodoła. Yy, no dobra, no to ja idę sobie poszukać tej twojej książki kucharskiej, co ją zgubiłaś gdzieś w piwnicy. Tam pewnie na górze jest, ale jak tam wejść? To jest moje pytanie dnia. Jak wejść na barn? Na pewno się da, bo to... Wydaje mi się, że nawet nie ma sensu na dole szukać, bo to na pewno prawie, no prawie na pewno będzie gdzieś na górze. Tylko jak tam wejść? To jest pytanie dnia. I muszę niestety tutaj przejść naokoło, chyba, żeby tego poszukać, no bo musi tu gdzieś... Tu se wejdę. I z dachu... Hop, hop, hop. Open. E, kurde, nie mogę kucnąć. Zapomniałem, że tu nie można kucać. To jest ten problem póki co, ale spokojnie tutaj. Nie, kurde, dobra, dobra. I hopa, kurde. Nie, no powinienem dać radę tam wejść prędzej czy później. Jak nie dziś, to jutro, pamiętajmy tutaj, że... E, a może... No już nie wyjdę teraz ani stąd, ani stąd. No nie, to koniec zabawy w sumie.
O, jestem, dobra, dobra. I... I c- o, tu jest. Wiedziałem, że tutaj będzie. Mam tutaj książkę g- g- kucharską do potionów. Możecie sobie potionka z tym zrobić. Wiedziałem, że tu będzie. To było prawie... You are back, you found my book. Oczywiście, że znalazłem. Tylko nie jestem tępym tutaj e, dyniogłowym, żeby nie widzieć, że jeżeli jest dach, jest strefa publiczna, no to w tej niepublicznej na pewno będzie e, książka. E, First page. I co mam tutaj? First page znaleźć. Come back later and I will have... Aha. A kiedy, kiedy skończysz? Kiedy skończysz translatować ten... e, To książkę? Co? Po, po co? A może... Jak skończę tłumaczyć pierwszą książkę, to wtedy z nami pogada. No dobra, no to... e, No wydaje mi się, że tu niestety więcej wam nie pokażę, no chyba że wykorzystam moje umiejętności parkura i wejdę oknem tam na górę. Ale no wiadomo, że to może nie wyjść. No ale wygląda, jakby miało wyjść. No to jest Haunted House. Tutaj nie wejdę. Tam też pewnie nie wejdę. Tu jest jakieś miejsce dla kota. Tutaj się gotuje wywar. No wywar. Uuu, magic. Coś tam Cauldron. Na pewno nic się nie da rady tera-, teraz zrobić w tym. No dobra, no to wydaje mi się, że, że, że yy, póki co niestety muszę sobie poczekać, no bo nic z tym nie zrobię niestety. Także dokończymy to kiedy indziej.